Hejka kochani, witam was na kanale Sara Wsół. Dzisiaj będzie mini slime. Jak nie wiecie, jak go zrobić, dam was na to yy, sposób, jak go zrobić. Więc tak, potrzebny jest zwykły klej, najlepszy jest ten biały, co nie? I go trzeba lekko skroić yy, mało, żeby wyszedł taki mini slime. Barwimy go zakreślaczami. My, my go, my, ja polecam Penword, taka marka. Penword jest najlepsza moim zdaniem, bo ona y, jest bezpieczna trochę. A nie tak jak inne. A ta też jest y, D, y, duży y, myślnik tekst oraz y, Mar. I one są najlepsze. Kolejnie mieszadełka. My mamy odbierek, bo y, <laughs> bo y, takie są po prostu najlepsze. A tu mamy mało tyle wody, żeby rozpuścić po prostu ten slime. Albo go po prostu zamoczyć, jeśli wyjdzie. Okej. My już mamy. My zrobimy jeszcze jednego, ale dobra. To kawałek odkroję, ale czym? Czekaj, wezmę y, na chwilę tu, popatrzcie sobie na to. Na to popatrzcie, popatrzcie, jeszcze chwilę, patrzcie. Bo my tu musimy. Okej, już wróciłam. Trzeba troszkę odkroić. Ja na to. Mogę? Na to? O, ja wam pokażę, ile ja odkroję. <laughs> Za mało, czekajcie. Tyle. Tyle trzeba odkroić. Na, nareszcie to co. Następnie go trzeba tutaj zostawić i czekać, aż wyschnie. Jak wyschnie, to super. To, to zamoczę. Ja już panie wytrze. <laughs> Będzie się kleić. Dobra, to to włożę. I tak, teraz wezmę ten slime i włożę go do wody. Nareszcie teraz, Jezu, mieszam go i próbuję go. A kawałek właśnie o te, tego kleju mogę dodać, żeby lekko się właśnie kleiło bardziej. Czekajcie. O, tyle. Tyle może być. <laughs> Okej. Okay. Nie, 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 nie. Aaa! Na tym. Znowu trzeba zamoczyć i znowu trzeba wytrzeć, ale to za chwilkę, bo to musi wpaść. Ok. Wycieram spodnie. Okej. Szybko musimy robić. Trochę. Hmm. Tak. No nie! Czekajcie. O. Wow! Tego się nie da. Ok. Mieszam, aż się to nie rozpuści dobrze. Wow. Okej, dobra. Trochę. Wow. Już ja to może wyciągnę. Wow, ale to jest fajne. Wow, to takie fajne. Fajne, o, bardzo. Naprawdę. Polecam ten przepis. Przepis na jajko. Okej. Teraz to ja to wysuszę. Okej, trochę się wysuszyło. Na co by to położyć? Część od spinera. Okej. Kładę i przyklejam trochę to na to. Biorę sobie kolor z zakreślacza. Ja na razie chcę ten. Szybko, szybko trzeba. Okej, już wychodzi nam kolorowy. Będzie on ładny. Okej. Ja myślę, że wystarczy. A ty? Wow. Zmyję się potem. Penword się fajnie zmywają. I te firmy od... Znaczy marki, przepraszam. Okej, wkładam i to teraz muszę wziąć mieszadła i ja tak pomieszać troszkę. Albo wezmę. Nie no! Wezmę. Aj tam. I tym się pozbiera. Okej, wezmę teraz to. Ej! Masz nagrywać. Nagrywaj. Okej.